There's a place for worry. There's a place for fear. There's a place for confusion. You won't find them here. You can't push the river. Let it be, and it will deliver on time. It'll be right on time. If you want the earth and the sky above, they are yours to have. But please take my love. Oh, hey, just stop calling.
Ten rajd zmienił moje życie. Ten rajd pokazał mi, gdzie są moje granice, ten rajd pokazał mi, gdzie są tak naprawdę te błędy w mojej osobie, te rzeczy do poprawy. Staram się, żeby to wszystko na przyszły Dakar było lepsze, ale dzisiaj myślę tylko i wyłącznie o swojej sofie, pierogach ruskich i odpoczynku.
Jakby ktoś przed Dakarem powiedział ci, że będziesz w pierwszej dziesiątce jako debiutant, uwierzyłbyś?
Nie uwierzyłbym, jakby mi ktoś powiedział, że będę w pierwszej 15, także jestem mega szczęśliwy. To jest dla mnie i zaszczyt, i wielkie zaskoczenie, ponieważ nie spodziewałem się, ale jest to nie tylko praca moja, ale praca całego teamu, Filipe, mechaników, team managementu, rodziców, którzy mnie wspierali. To nie jest tylko moja praca, jeszcze zapominajmy o drugiej bardzo ważnej osobie, mianowicie Filipe, który dowiózł mnie do mety, dowiózł mnie w ten sposób, że na wydmach mogłem zamykać oczy, prowadzał mnie bez żadnego problemu. Jestem bardzo szczęśliwy, zmęczony, zmarznięty już, <laughs> ale naprawdę wykonaliśmy kawał dobrej roboty i jestem zaszokowany, że bez ryzyka, spokojną jazdą udało mi się dowieść tak dobry wynik. No i przede wszystkim bardzo dziękuję za wsparcie, ponieważ te wsparcie, które dostawałem na SMS-owo, telefonowo, facebookowo, bardzo pomagało, szczególnie w tych trudnych chwilach, kiedy już po prostu się nie chciało dalej jechać, bo nie było więcej siły. I w tym momencie mówię, jest dla kogo, nie tylko ja jestem sam na świecie, jest wiele osób, które na to liczy. I było naprawdę super. Pojechałbym jeszcze raz, właśnie dla tego uczucia, które teraz mam. Dziękuję.
Wielkie brawa.
Rajda cross country to nie jest jeszcze moje ostatnie słowo.
Czyli ten Dakar, wygrana na tym Dakarze pozostaje tym celem.
Na początku pierogi, potem zastanawianie. <laughs>
Martin, bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję.